Na terenie powiatu kępińskiego odbył się dwudziesty pierwszy Ogólnopolski Rodzinny Rajd Samochodowy. W tym roku organizatorzy przygotowali malowniczą trasę, która przebiegała drogami gminy Kępno i liczyła około siedemdziesiąt kilometrów. Na trasie rajdu przygotowano dla uczestników dziewięć punktów kontrolnych. Na każdym punkcie odbywały się konkurencje sportowo-rekreacyjne, które przez dwadzieścia edycji najbardziej podobały się dotychczasowym uczestnikom. W odróżnieniu do wcześniejszych edycji na samej trasie rajdu było zlokalizowanych pięć punktów kontrolnych, natomiast cztery były usytuowane na mecie, którą zlokalizowano na terenie Orlika przy ulicy Nowowiejskiego.
Idea zrodziła się dwadzieścia dwa lata dokładnie temu, bo jest to dwudziesta pierwsza edycja w tej chwili już. Pomysłodawcą, muszę przyznać nieskromnie, że byłem ja i już jestem komandorem tego rajdu właśnie po raz dwudziesty pierwszy. Jest to impreza organizowana typowo, typowo rekreacyjna. Oczywiście tu biorą udział samochody w tym, czyli, czyli ta część mechaniczna, ale tu chodzi więcej o zabawę, żeby jechały właśnie rodziny w tym rajdzie, żeby te rodziny się bawiły, ponieważ na całej trasie jest przygotowanych dziesięć punktów kontrolnych i tam każda załoga bierze udział w konkurencjach sportowo-rekreacyjnych. Oni mają wyznaczony li-, limit czasu trzy i pół godziny do przejechania, muszą się w tym limicie spie-, zmieścić, natomiast punktacja ogólna bierze się z tego, że zdobywają punkty na, na poszczególnym punkcie kontrolnym i suma tych punktów daje potem miejsce w klasyfikacji.
Najlepsze trzy załogi otrzymały puchary, medale i dyplomy. Dla wszystkich uczestników przygotowano nagrody rzeczowe ufundowane przez władze samorządowe, sponsorów i sympatyków ogniska T K K F Przemysław. Podczas trwających turniejów piłki nożnej oraz turnieju strzeleckiego było można posłuchać dobrej muzyki, skorzystać z obficie zaopatrzonego bufetu. Odbyły się również gry zabawy dla dzieci i młodzieży. Organizatorem rajdu było ognisko T K K F Przemysław.